Komentarze tygodnia.
Dawno się nie widzieliśmy w tej serii, wy małe A tak, serio to poważnie już od dłuższego czasu nie było odcinków z naszych miłosnych podbojów Lakarnuma i Awięca. Ktoś jeszcze pamięta tę serię? Tak? Nie? W chuju to mam? Lecimy z tematem. <clears throat> Lawięc, Lakarnum i Awięc. Rozdział... Jak to? Tak szybko? Zapytał Paweł. Najwidoczniej, powiedziałem. Ale nawet 24 godziny nie minęły, a tym bardziej tydzień. Coś mi tu śmierdzi. Albo taki żart ze strony Julki i Adama, albo to ty. Ale że co, że to on żartuje, czy że on śmierdzi? Bo szczerze to obie interpretacje mi się podobają. Miło, Dominik, powiedział i poszedł do sypialni jęczeć dalej. Ja uważam, że to żart i to Ola sfałszowała te testy. No, ona nie byłaby taka sprytna. Jedziemy do Julki i sobie to wyjaśnimy. Ale że jak wy to sobie wyjaśnicie? W sensie, znając poziom tego fanfiku, to ja coś czuję, że ta rozmowa będzie wyglądała mniej więcej tak. Hej Julka, czy te testy to jakiś żart twój i Adama? Nie! A, okej. Sohayo, ty kur... Paweł tak jęknął z niechcenia, że już chciałem przyjąć poród i nagrać tą cudowną scenę wyjmowania burgerontek z jego odbytu.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you.
Nie chcesz jechać, to nie, ale później nie pytaj, czy jestem ojcem. Krzyknąłem, zakładając buty. Już idę, powiedział. Wychodziliśmy i pomyślałem, że zajrzę do skrzynki pocztowej, aby zobaczyć, czy może jakimś cudem są wyniki. Nie było tak, jak myślałem. Dziwne było, że wyniki dostał tylko Adam, a ja nie. Przypuszczam też, że ojcem dziecka mógł być ten napakowany mężczyzna. Wsiedliśmy do samochodu i zaczęliśmy jechać w stronę mieszkania Adama. Po drodze ciągle myślałem o tym, jakie są te wyniki, o ile są w ogóle prawdziwe. Nie wiem, jak zareaguje Paweł, jeżeli to ja będę ojcem. Boję się, że mnie zostawi z tym wszystkim. Dojeżdżając, przygotowywałem się na najgorsze. Zaparkowaliśmy i weszliśmy do domu. Julka trzymała w ręku jeszcze nieotwartą kopertę i nie tylko ja się stresowałem. Adam siedział na kanapie z kotem i go nerwowo głaskał. Otwieramy? Zapytałem. Tak, odpowiedział Adam, tylko chciałem powiedzieć, że obojętnie, który z nas będzie ojcem, to ani Julka nie zostawi mnie, ani Paweł Dominika. <laughs> Kurwa, niby skąd to wiesz? W sensie, są wolni ludzie, mają własną wolną wolę, to kurwa co, umowę z nimi podpisałeś? Albo jeszcze lepiej, wyobrażam sobie, że on tak trzyma tę Julkę za rękę i nie odejdziesz ode mnie, kurwa, rozumiesz? Oboje się zgodzili, ale Paweł tak niechętnie pokiwał głową. Otwierając kopertę, czuliśmy się jak na sądzie ostatecznym. Jakby miał nas zaraz sądzić Rafał Bóg, Sławek Dariusz Diabeł i pani Basia. Uwaga, może to wstrząśnie wami, ale ojcem jest! Zaczęła Julka. Dominik! Zamurowało mnie, bo przed zerwaniem nie uprawiałem seksu z Olą, chyba że mi coś podała, ale wątpię. Usiadłem na kanapie obok Nemo i łza spłynęła mi po policzku. A jaka była reakcja Pawła? Wyszedł z mieszkania. Najbardziej nie chodziło mi o to, że jestem ojcem nienarodzonego jeszcze dziecka, ale o to, jak zachował się Paweł. Kurwa, znowu poszedł płakać. Ja pierdolę. Dominik, wszystko gra? Spytała Julka. Nie, nic. Jestem tatusiem jakiegoś bachora, a moja najukochańsza osoba mnie opuściła. Coś jeszcze? Krzyczałem. Może Paweł poszedł się tylko przewietrzyć, zaproponował Adam. Wiesz, ta wiadomość też mnie chyba wstrząsnęła. Nie wiem, powiedziałem półgłosem. Zadzwonię do niego. Wziąłem telefon i wyszukałem w kontaktach numer Pawła. Dzwonię. Pierwszy sygnał. Drugi sygnał. Trzeci sygnał. Piąty. Ósmy. Przepraszamy, wybrany numer nie odpowiada. Spróbuj ponownie później. Zacząłem się poważnie martwić, ale chciałem zobaczyć te wyniki jeszcze raz. Czy może nie ma błędu? A jednak! To były fałszywe wyniki na ojcostwo, bo nie było pieczątki lekarza i niemożliwe, aby zapomniał jej tam dodać. Po drugie, wyniki nie mogły dojść 2 godziny później, czy może 3. Wybiegłem z domu, nic nie mówiąc i szukałem Pawła. Stał na środku chodnika, patrząc w mój samochód. Podbiegłem do niego i przytuliłem go od tyłu. Odwróciłem go, on spojrzał na mnie i lekko się uśmiechnął. Co się tak szczerzysz? Zapytałem z niedowierzaniem. Kątem oka widziałem, że na miejscu, gdzie powinna być pieczątka od lekarza, jest pusto i wyszedłem zadzwonić do Olki i jej wszystko wygarnąć. Miałem przyjść do was wcześniej, ale powiedziała mi, że i tak ciebie odzyska. Czy tylko dla mnie ta cała sprawa z fałszywymi wynikami na ojcostwo to taka chuj na kółkach? W sensie, jeszcze byłoby spoko, jakby to było rozwiązane jakoś później i z Oli zrobiono takiego złowieszczego masterminda całego wydarzenia, a zrobili z niej kurwa półmózga, co nawet nie potrafi pieczątki przybić. A idź pan w chuj. Nawet jeśli miałaby mnie zamordować. Nie ukrywam, że się tym przejąłem i chciałem jakoś to przemyśleć, ale potem przyszedłeś ty i tak ci opowiadam. Przytuliłem go z całej siły i naprawdę chciałem się z nim ożenić. Wróciliśmy do mieszkania i stanęliśmy przed Adamem i Julką. Kochani, już czas, powiedziałem. Na co? Spytał Adam. Zobaczycie, a teraz czekajcie na mnie tutaj, a ja zaraz po was przyjdę i pojedziemy w jedno miejsce, oznajmiłem. Wszyscy razem pojechaliśmy pod dom Oli. Niespodzianka miała zaraz dojechać. Zapukałem, a ona otworzyła.
Co ty tutaj robisz? Zapytała. Mogę wejść? Spytałem, używając smutek. A co chcesz? Chcę pogadać o dziecku. Ola zaprosiła mnie do środka i usiadłem na kanapie. Co chcesz wiedzieć? Są wyniki i okazało się, że ja jestem ojcem dziecka. A nie mówiłam? Dobra, wygrałaś. Na to wygląda, że będę musiał rozstać się z Pawłem i zająć się dzieckiem, ale po chuj, w sensie ja wiem, że on tutaj gra, ale to nie jest tak, że jak masz dziecko z kimś, to nagle nie możesz sobie ułożyć życia na nowo. No chyba, że tej osobie to przeszkadza i nie chce być z kimś, kto ma dziecko, no to wtedy okej. Ale no... A poza tym to nie jest tak, że Paweł rozmawiał z nią o tym, że te wyniki są sfałszowane, czyli ona powinna już wiedzieć, że oni wiedzą, że te wyniki są chuja warte. Dobra, w sumie czego ja oczekuję? Te postacie mają w sobie tyle głębi intelektualnej, co kurwa zakrętka od Tymbarka. Przecież ono nie może żyć bez ojca, tym bardziej, że jestem jego biologicznym, a chyba nie będzie mieszkało z ojcem zastępczym. Jak to zastępczym? Przecież ten twój paker, co mało mnie nie zabił, mieszka z tobą i chyba jesteście razem, co nie? Ja go nawet nie kocham, więc nie ma co mówić o tym, aby był on opiekunem dziecka. A ty dostałaś wyniki? Nie! Jeszcze nie! Usłyszeliśmy pukanie do drzwi i Ola poszła je otworzyć. To była moja niespodzianka dla niej i mojego dziecka. Weszła z powrotem i popatrzyła się na mnie złowrogo, jak policjanci zakuwali ją w metalowe kajdanki. W sumie dla niej to bez różnicy, czy są z puszkiem, czy nie, ale ja jestem pewien, że gdyby nie to, że to ja zająłem się policją i w ogóle, to ona byłaby taka podniecona, że byłyby to żarty. Jeszcze jakby ją przeszukali, to orgazm gwarantowany.
Father, forgive me, I'm sorry for my sins.
Ale jak to kiedyś usłyszałem, co policjant dotknie, to jego chyba tak to szło. Wyprowadzając Olę, wszyscy pomachaliśmy jej na do widzenia i odjechała radiowozem. Po udanej akcji wszyscy wróciliśmy do domu, a ja wreszcie mogłem odpocząć od tego wszystkiego, co działo się przez ostatnie tygodnie. Czekajcie, ale... Dobra, ja... Jakim chujem kurwa aresztowali ją tak szybko? W sensie, ja rozumiem, że to pewnie miało zadziałać tak, że wow, aresztowali ją i tak dalej, ale nie macie wrażenia, że coś tu poszło, że brakuje czegoś po środku? W sensie, ja się na prawie nie znam, ale ja rozumiem, jak dla mnie, to jak jest jakaś sprawa, to najpierw jest rozpatrzenie, potem są dowody, potem jakaś prokuratura, nakaz i potem ewentualnie aresztowanie, a tutaj poszli na policję i hejo, aresztujemy cię, czy... A, jest to jakaś gigantyczna dziura fabularna, z którą mój mózg nie może sobie poradzić. Z której części dupy Pawła oni wjęli tę policję? W sensie, ja rozumiem, że to powinno działać jak wow, coś złego zrobiła, aresztowali ją, zgadzam się, ale czemu kurwa tak szybko?
Aaaa! Dobra, nieważne, nie denerwujmy się. Zostało nam ostatnie zadanie do końca. Czy ja przypadkiem nie obiecałem Pawłowi małego fiku mik a spierdalaj? No, powiem wam, że miło było wrócić do tej krainy absurdu po tak długim czasie nieobecności. Stęskniłem się za tą serią i mam nadzieję, że wy również. Mam również nadzieję, że dzisiejszy rysunek wam się spodobał i że dacie mi znać, co o nim sądzicie w komentarzach na dole oraz że sprawdzicie te dwa odcinki, które dla was przygotowałem. Tutaj znajduje się mój odcinek, w którym to rysowałem fuzję Pokemonów, a tutaj znajduje się cała playlista z rysowania i ilustrowania fanfików. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem, trzymajcie się, cześć, do następnego i...
アリーベ・デルチ。